Witam Państwa, nazywam się Andrzej Nowiński i chciałem Państwu przedstawić jeden z najbardziej lukratywnych planów kompensacyjnych w branży marketingu sieciowego. Firma MonaVie pobiła wszelkie rekordy, tworząc dzięki temu planowi największe czeki w branży i co ważniejsze, tworząc największą ilość znaczących czeków w branży. W tej chwili przejdę przez 8 sposobów, w jaki firma wynagradza każdego dystrybutora za jego wysiłki i omówię je szczegółowo na tablicy. Na początek pozwolę sobie Państwu przedstawić, w jaki sposób możecie zacząć współpracę z firmą MonaVie. MonaVie jest to biznes, tak jak każdy inny biznes wymaga inwestycji, tak również tutaj potrzebujemy zainwestować początkowo jakieś pieniądze, żeby rozpocząć działanie MonaVie. I jest to $39, za które nabywamy tak zwany pakiet startowy. $39 pozwala nam nabyć pozycję w firmie. Druga rzecz, dostajemy dostęp do tak zwanego wirtualnego biura, które pozwoli kontrolować nam naszą organizację, pozwala kupować produkty, zapisywać kolejnych czy rejestrować kolejnych współpracowników, jak również klientów i pozwala na bieżąco korzystać z różnego rodzaju raportów. Kolejną rzeczą jest dostęp do zniżkowej ceny, jeżeli chodzi o produkty. Cena produktu, w zależności od tego, który wybieramy i w zależności, który jest dostępny na danym rynku, wynosi w granicach od 39 do 46 dolarów. Na przykład produkt podstawowy kosztuje $39, to jest cena detaliczna, ale jeśli nabędziemy prawa do zniżek za $39, w tym momencie otrzymujemy zniżki w zależności od ilości zakupionego towaru od 30 do 55%. Kolejną rzeczą to będzie właśnie zamówienie, złożenie zamówienia początkowego. Reklamujemy, promujemy produkt MonaVie, dlatego potrzebujemy produkt na własny użytek, żeby się przekonać, jak on działa. Potrzebujemy produkt, żeby dać spróbować innym ludziom, żeby mieli okazję, żeby spróbować, jak smakuje. I trzecia rzecz, potrzebujemy mieć jakiś towar na stanie. Jeżeli znajdzie się osoba, która byłaby zainteresowana kupieniem, jest to po prostu dobra praktyka biznesowa, żeby mieć produkt we własnym domu. Dlatego na sam początek sugerujemy zakupienie 3, 6 albo 12 opakowań produktu. Dobrą rzeczą jest w firmie MonaVie jest, że firma MonaVie wita wszystkich na tym poziomie finansowym, na którym w danym momencie się znajduje, więc jeśli Państwo nie możecie sobie pozwolić na zakupienie tak dużej ilości paczek, możecie zawsze Państwo również zacząć od jednej czy dwóch paczek. Kolejną rzeczą to jest tak zwana automatyczna wysyłka. Włączenie automatycznej wysyłki, nasz towar znika, wypijamy, zużywamy go, potrzebujemy odnowić nasze źródło, dlatego potrzebujemy włączyć się na automatyczną wysyłkę, która minimalnie powinna wynosić jedną albo dwa opakowania produktów, względnie więcej, jeżeli Państwo będziecie mieli większe potrzeby.
Dwa opakowania produktu gwarantują nam pełną kwalifikację i możliwość korzystania w 100% ze wszystkich elementów planu marketingowego. Jedna paczka pozwala nam również korzystać częściowo z planu marketingowego. Co prawda później omówię dokładnie szczegóły, czym to się będzie różniło. Kolejną kwestią jest zostanie gwiazdą. Jest to pierwsza pozycja w firmie, jaką możemy uzyskać i jest to pierwsza pozycja, która otwiera nam szansę, stwarza niejako szansę na zarabianie pieniędzy. Kolejną rzeczą będzie tworzenie kolejnych gwiazd w naszej organizacji, ale to omówię nieco później. Pierwszym sposobem na zarabianie pieniędzy w firmie MonaVie jest detal, albo inaczej mówiąc sprzedaż detaliczna. Jest to bardzo proste do wyjaśnienia. Kupujemy towar po cenie hurtowej za cenę od 20 do 32 dolarów za butelkę i sprzedajemy za cenę detaliczną, to jest 39 dolarów i zatrzymujemy różnicę. Cena hurtowa zależy od ilości zakupionego towaru. Drugi sposób na zarabianie pieniędzy w firmie MonaVie nazywa się First Order Bonus, albo inaczej mówiąc prowizja za pierwsze zamówienie. Jest to jeden z pierwszych sposobów na to, żeby odzyskać swoje pieniądze. Tak jak Państwo weszliście do biznesu za 39 dolarów i złożyliście swoje pierwsze zamówienie, tak ludzie, których Wy osobiście zasponsorujecie, bez względu na to, czy będą umieszczeni w lewej czy w prawej organizacji, będą również składać pierwsze zamówienie i Państwo będziecie za to nagradzani. W pierwszym przypadku, jeżeli osoba zamówiłaby jedno opakowanie produktu, czyli 4 butelki, dostaniecie Państwo 20%, jedna paczka równa się 100 punktów, dostaniecie 20% ze 100 punktów, czyli 20 dolarów. W przypadku drugim, jeżeli osoba zamówiłaby dwa opakowania produktu, dwa opakowania równa się 200 punktom, dostaniecie Państwo 20% z 200 punktów, to jest 40 dolarów i to jest maksimum, ile można dostać, jeżeli chodzi o tą część planu marketingowego. Jeżeli natomiast Państwo sami zakwalifikowaliście tylko jedną paczką, nie dwoma, tylko jedną paczką, dostaniecie Państwo 10% z pierwszego zamówienia, to będzie 10 ze 100 punktów, to jest 10 dolarów, bądź 10% z 200 punktów w drugim przypadku to będzie 20 dolarów. Maksymalny profit, jeżeli chodzi o ten bonus, jeżeli chodzi o tę prowizję, wynosi 40 dolarów i jest to ograniczenie. W czym nie jesteście Państwo ograniczeni, to jest liczba ludzi, których możecie osobiście zasponsorować i w ten sposób szybko możecie odzyskać swoje pieniądze. Jeżeli chodzi o samą kwalifikację, możecie Państwo bądź osobiście zamówić produkt, bądź zastąpić to zamówieniami swoich klientów. Okay. Trzeci sposób na zarabianie pieniędzy w firmie MonaVie nazywa się Bulk Order Bonus, albo inaczej mówiąc po polsku prowizja za hurtowe zamówienie. Jak na samym początku mówiłem, możemy zamówić tylko jedno czy dwa opakowania, ale możemy zamówić 3, 6 albo 12 i dzięki temu możemy kupić produkt taniej. W momencie, kiedy kupujemy 3 opakowania produktu, cena produktu za butelkę spada do 27 dolarów. Mówimy tutaj o podstawowym produkcie MonaVie Original.
Kiedy kupujemy 6 opakowań produktu, cena spada do 25 dolarów za butelkę. Kiedy kupujemy 12, kupujemy butelkę MonaVie za 20 dolarów. Kupujemy tanio, sprzedajemy drogo, zatrzymujemy zysk, prawda? Ale druga rzecz, może być może ważniejsza w tym przypadku, jest to, że za każdym razem, kiedy Państwo zasponsorujecie osobistego, czy osobiście zasponsorujecie nowego człowieka do Waszej organizacji, za każdym razem, kiedy on złoży zamówienie na 3, 6 albo 12 opakowań produktu, firma wypłaci Wam ekstra właśnie bonus, prowizję za hurtowe zamówienie, która wynosi odpowiednio 25, 50 albo 75 dolarów. Jeśli sami zakwalifikowaliście się dwoma paczkami, bądź 10, 20 albo 30 dolarów, jeżeli zakwalifikowaliście tylko jedną paczką. Ważne jest to, żeby wspomnieć tutaj, że bonus ten możemy zarabiać w każdym miesiącu, kiedykolwiek ta osoba ponowi hurtowe zamówienie. Bonus w firmie MonaVie nazywa się Star Maker Bonus, inaczej mówiąc prowizja za wyprodukowanie gwiazdy. Tak jak mówiliśmy na samym początku, wchodzimy do biznesu, zamawiamy produkt, a następnie eksponujemy ten produkt, eksponujemy ten biznes do innych ludzi. W momencie, kiedy zasponsorujemy nowych ludzi do naszego biznesu osobiście, zapisujemy ich po lewej, zapisujemy ich po prawej. W momencie, kiedy znajdziemy dwóch ludzi, którzy również zarejestrują się pod nami, jednego z lewej, jednego z prawej i zamówią produkt, przynajmniej jedną, dwie czy trzy paczki, automatycznie w tym momencie stajemy się tak zwaną gwiazdą. Gwiazda jest to osoba, która jest sama aktywna i sama zamówiła produkt, przynajmniej jedno opakowanie produktu i znalazła dwie inne osoby, jedną z lewej, drugą z prawej, które również zamówiły produkt. W momencie, kiedy Państwo zaczniecie współpracować z każdą z tych osób i pomożecie im zrobić dokładnie to samo, czyli znaleźć dwie inne osoby, jedną z lewej, drugą z prawej, które również zamówią produkt, przynajmniej jedno opakowanie produktu, wtedy one stają się gwiazdą i w tym momencie firma wypłaca Państwu bonus, który wynosi 40 dolarów. Za drugim razem, kiedy znacie drugą osobę, której również pomożecie uzyskać pozycję gwiazdy, czyli znalezienie dwóch osób, które również zakupią przynajmniej jedno opakowanie produktu, one zostają gwiazdą i Państwo dostajecie znowu kolejny bonus w wysokości 40 dolarów. Dobrą wiadomością jest to, że nie ma limitu co do liczby ludzi, których możecie zasponsorować do swojej organizacji, którym możecie stać się gwiazdą. To oznacza, że nie ma limitu również do ilości pieniędzy, jakie możecie tutaj zarobić. Proszę Państwa, przechodzimy do piątego sposobu, w jaki firma wynagradza nas za naszą pracę, to jest tak zwany Team Commission, czy też prowizja z obrotu w grupie. I o ile pierwsze cztery sposoby pozwalają nam zarobić pieniądze szybko i odzyskać zainwestowane pieniądze w towar, o tyle piąty sposób pozwala nam zarobić naprawdę poważne pieniądze i teraz pokażę, w jaki sposób to działa. Oczywiście zaczęliśmy budowanie organizacji, zasponsorowaliśmy ludzi po lewej, po prawej, pomogliśmy im również zbudować jakieś organizacje. W wyniku ich automatycznej wysyłki, w wyniku początkowych zamówień pojawia się obrót po lewej stronie i po prawej. I raz w tygodniu, zawsze na końcu tygodnia w piątek, komputer w firmie podlicza obrót po lewej, po prawej stronie, podlicza ilość paczek.
Każda paczka ma wartość 100 punktów, około 100 punktów. Dajmy przykład, jeżeli na przykład po lewej stronie powstałby obrót 5 opakowań produktu, to by w tym momencie było 500 punktów, bo 5 razy 100 to jest 500 punktów bonusowych. Teraz po prawej stronie dajmy przykład, że byłoby 10 opakowań produktu. 10 opakowań produktu, 100 punktów każda paczka, to w tym momencie daje nam 1000 punktów obrotu po prawej stronie. Firma wypłaca nam 5% z obrotu, który zbalansował się, który zrównał się po lewej stronie i po prawej, to byłoby 500 i 500, albo inaczej mówiąc, żeby prościej było liczyć, to jest 10% z obrotu w mniejszej organizacji albo w mniejszej nodze. W tym przypadku mniejsza organizacja jest po lewej stronie, to jest 500 punktów, 10% z 500 punktów daje nam zysk 50 dolarów. 50 dolarów zarobione w pierwszym tygodniu. Ok? Teraz druga sytuacja, co się dzieje w następnym tygodniu? Po lewej stronie zostaje nam 0 punktów, 500 punktów znika. Po prawej stronie było 1500 punktów odejmujemy. Zostaje nam 500 punktów, które przechodzą na następny tydzień, ponieważ jest to binarny plan, ale w którym nie tracimy punktów, tylko przechodzą na następny tydzień, zostało nam 500 punktów. Teraz odwróćmy sytuację, powiedzmy, że w tym tygodniu po lewej stronie zamiast 5 mamy obrót 20 paczek, a po prawej stronie zostawmy powiedzmy tą samą ilość, czyli tamte 10 zniknęły, pojawiło się nowe 10 paczek obrotu. To daje nam 20 razy 100, 2000 punktów obrotu po lewej stronie, 10 paczek to jest kolejne 1000 punktów, co łącznie z 500 punktami z poprzedniego tygodnia daje nam 1500 punktów. Zgadza się? Mamy 2000 po lewej, 1500 po prawej. Mniejszy obrót jest po prawej stronie, czyli 1500 punktów, 10% z 1500 punktów to jest 150 dolarów. 150 dolarów zarobione w kolejnym tygodniu to jest 3 razy więcej niż zarobiliśmy wcześniej. Ale na tym cała historia się nie kończy, ponieważ nasza organizacja się rozwija, ludzie zapisują kolejnych ludzi, ludzie zamawiają produkty, każdy dostaje autoship co tydzień, powstaje obrót. Jeżeli po lewej stronie mielibyśmy obrót 250 opakowań, po prawej mielibyśmy 250 opakowań, to daje nam 2,5 tysiąca punktów, 25 tysięcy, przepraszam, 25 tysięcy punktów obrotu, 10% z 25 tysięcy to jest 2,5 tysiąca dolarów czystego zysku w jeden tydzień. Dalej organizacja może rosnąć, maksimum dla każdego z nas może organizacja urosnąć do obrotu do 1000 punktów, do 1000 opakowań, do 1000 opakowań po lewej, do 1000 opakowań po prawej stronie. W tym przypadku 1000 opakowań to jest 100 tysięcy punktów, 10% ze 100 tysięcy punktów to jest 10 tysięcy dolarów zysku w jednym tygodniu tylko z jednego centrum, co daje nam razem łącznie możliwość zarobienia 40 tysięcy dolarów miesięcznie. To jest piąty sposób na zarobienie pieniędzy, Team Commissions, i przechodzimy dalej.
Ok, niektórzy z Was mogą pomyśleć, ok, świetnie to wygląda, ale trzeba znaleźć pewnie wielu ludzi. Niekoniecznie, pozwólcie, że pokażę Wam coś, co nazywamy prawem Metcalfa. W naszym biznesie, jeżeli widzicie siebie Państwo jako osoby, które mogą znaleźć dwie osoby, prawda, i tamte mogą znaleźć po dwie, trzy osoby, każdy siebie na pewno widzi, że może zbudować organizację, gdzie będzie sprzedawało 5 opakowań produktów. Teraz pozwólcie, że pokażę Wam, jak działa prawo Metcalfa. Jeżeli siebie widzicie jako osobę, która znalazła dwie osoby i teraz jeżeli założymy, że to stało się w pierwszym miesiącu i teraz w kolejnym miesiącu każda z tych osób znalazła tylko po jednej osobie, to dałoby nam 4 osoby w drugim miesiącu. 4 osoby znalazłyby po jednej osobie, to już byłoby 8 w kolejnym miesiącu, w czwartym miesiącu 16, w piątym 32, w szóstym 64, 125, 250, 500 w dziewiątym miesiącu. 9 miesięcy 500 osób. 500 osób, każda kupuje paczki. Niechby to było w tym momencie 250 i 250, 250 po lewej, 250 po prawej, to daje nam pozycję Blue Diamond Director, która już naprawdę pozwala zarabiać porządne pieniądze. 250 paczek przy założeniu, że 100 punktów jest za paczkę, to jest 2 i 25 tysięcy punktów, 25 tysięcy punktów, 10% to jest 2,5 tysiąca dolarów. Teraz oczywiście cały proces może się zduplikować, może urosnąć to wszystko bardzo łatwo do 100 tysięcy punktów i to jest 10 tysięcy dolarów. I to jest przy założeniu, gdybyście Państwo znaleźli tylko dwie osoby i każda znajdowała tylko po jednej. Teraz wyobraźcie sobie, co jeśli znajdziecie 5, 6, 10, 20 i gdyby niektórzy z Waszych ludzi również się wyłamali, znaleźli po kilka osób, jak szybko możecie dojść do tych pieniędzy. Ok, kolejny bonus, jaki firma wynagradza nas za naszą produktywność, to jest tak zwany szósty bonus Executive Check Match, inaczej po polsku tłumacząc, powiedzmy w wolnym tłumaczeniu, kierownicza prowizja wyrównawcza. Na czym ona polega? Otóż pamiętasz, jak na samym początku, kiedy zaczynaliśmy, budowałeś dwie organizacje, budujesz lewą organizację, budujesz prawą organizację i firma wypłaca Ci pieniądze, 10% z organizacji mniejszej, prawda, z obrotów mniejszej organizacji. Tak dla potrzeb Executive Check Match komputer wyszukuje w całej organizacji, w lewym drzewku, w prawym drzewku, bez względu na to, czy to jest lewa czy prawa strona, wyszukuje wszystkie osoby, które osobiście zasponsorowałeś. I teraz nie ma znaczenia, czy ta osoba jest pierwsza, raz, dwa, trzy, szósta, ósma, dziesiąta, czy nawet tysięczna. Wszystkie osoby, które Ty wprowadziłeś do zespołu, które Ty osobiście zasponsorowałeś, będą traktowane przez komputer jako Twoja pierwsza generacja i komputer wypłaci Ci pieniądze, wypłaci Ci procent wyrównawczy, wyrównawczego czeka, wyrównawcze pieniądze z tego, co oni zarobią w swoich team commissions. Dla przykładu, jeżeli zasponsorowałeś na przykład Małgosię i Małgosia zarabia $1000 w firmie, Ty dostaniesz procent z tego, to może być, nie wiem, 100, 200, procent jest ruchomy i zależy od obrotów firmy i zależy również od ilości ludzi, którzy się zakwalifikują. Natomiast jeżeli znajdziesz kogoś, kto naprawdę jest w jakiś sposób wyjątkowy i zarabia na przykład 10, 20, 30, 40 tysięcy miesięcznie, 10 tysięcy tygodniowo, sam sobie możesz wyobrazić, jakie to mogą być duże pieniądze. Jakby tego było mało, Przede wszystkim jeszcze jedna rzecz, nie ma limitu co do ilości osób, które można sponsorować. W tym przypadku pokazałem, gdybyś zasponsorował 6. Co się stanie, jeżeli zasponsorujesz 10, 20, 30? Nie ma limitu. Możesz zasponsorować nawet 1000 osób, będziesz dostawał wyrównawczą prowizję z tego, co oni wyprodukują, z tego, co im pomogłeś, ponieważ wszystko polega na tym, żeby wynagrodzić Ciebie za to, za pomaganie innym w osiągnięciu sukcesu. Jakby tego wszystkiego było mało, wyobraź sobie, że firma nie tylko zapłaci Ci procent wyrównawczy z pierwszej generacji ludzi, których Ty zasponsorowałeś, ale również zapłaci Ci procent od zarobionych pieniędzy ludzi, których oni zasponsorowali, ludzi, których tamci zasponsorowali, ludzi, których jeszcze tamci zasponsorowali, których nawet nie znasz i ludzi kolejnych, którzy zasponsorowali, których prawdopodobnie nigdy nawet nie zobaczysz, mogą być w ogóle poza granicami twojego kraju. Teraz, żeby zacząć zarabiać te pieniądze, musisz osiągnąć stanowisko kierownicze. I takim stanowiskiem kierowniczym, które pozwala Ci zarobić pieniądze, jest Bronze Executive. Jest to osoba, która ma obrót minimum 20 opakowań produktu w mniejszej organizacji. Odpowiednio, jeżeli jesteś Bronze Executive, zarabiasz z pierwszej generacji tylko. Jeżeli jesteś Silver Executive, zarabiasz z dwóch generacji. Jeżeli jesteś Gold Executive, z trzech, potem z czterech, potem z pięciu, z sześciu, aż do siódmej generacji, gdzie zostajesz Blue Diamond Director. I Blue Diamond Director jest to osoba, która stworzyła obrót w mniejszej organizacji na wysokości 250 paczek, czy też 25 tysięcy punktów. Dla przykładu teraz posługuję się statystykami firmy. Pozycja Blue Diamond jest to pozycja, która w ostatnim półroczu średnio ludzie na tej pozycji zarabiali ponad 400 tysięcy dolarów rocznie, a limit tutaj praktycznie nie ma. Zastanów się, jakie istnieją dla Ciebie możliwości. Ok, teraz przechodzimy do dwóch finałowych bonusów, które możesz zyskać. Być może nie jest to dla każdego, ale niektórzy z Was mogą być tym zainteresowani. To jest siódmy bonus, Leadership Push, czy też dwuprocentowy fundusz kierowniczy. Co to takiego? Jeżeli osiągniesz pozycję Blue Diamond Director, możesz dostawać i dostaniesz udziały w obrotach globalnych firmy. Firma bierze po prostu 2% z całego obrotu, jaki globalnie wyprodukowała i rozdziela go między wszystkich executives, którzy osiągnęli poziom Blue Diamond i wyższy. Co to oznacza dla Ciebie? Firma w tej chwili ma obrót 75 milionów miesięcznie, to jest prawie miliard dolarów rocznie, tylko ze Stanów Zjednoczonych i z kilku krajów, które dopiero otwarte są. W tej chwili otwieramy Izrael, otwieramy Meksyk i otwieramy Unię Europejską, w tym Polskę, Czechy, Słowację. Także możesz sobie wyobrazić, jak te obroty się zwiększą. 2% to jest ogromna suma, która będzie rozdzielona między wszystkich, którzy osiągną te pozycje. To jest jeden bonus i drugi bonus to jest Multiple Business Center, czy też wielokrotne centra biznesowe. Co to takiego? Jeżeli osiągniesz pozycję Hawaiian Diamond, czy też hawajski diament, w tym momencie firma pozwoli Ci otworzyć kolejne centrum biznesowe, który będziesz mógł budować kolejną odnogę, budując jedną tylko organizację, skupiając się na jednej organizacji, ponieważ druga już jest wybudowana, i możesz zarobić kolejne tysiące, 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 tysiące dolarów, aż do 10 tysięcy tygodniowo, co daje łącznie 40 tysięcy miesięcznie.
Jeżeli osiągniesz pozycję Black Diamond, możesz być nagrodzonym kolejnymi dwoma centrami biznesowymi, łącznie 4 centra biznesowe, każdy z nich dający 10 tysięcy tygodniowo, 40 tysięcy miesięcznie, to jest 160 tysięcy, które możesz zarobić miesięcznie tylko z jednego bonusu, tak zwanego Team Commission, czy też prowizja z obrotu w grupie. On top, czyli poza tym wszystkim, co zarobiłeś do tej pory. Teraz to są duże pieniądze, a mówimy tutaj oprócz tego firma płaci za samochody, wysyła ludzi na wycieczki, daje ludziom różnego rodzaju dodatkowe nagrody, które motywują do tego, żeby wzrastać. Co chwilę powstają coraz wyższe pozycje, jakie możemy po prostu się wdrapywać dla tych, którzy są bardzo ambitni i chcą naprawdę piąć się w górę. Ale chciałem wam powiedzieć w tym momencie, mówimy tu o dużych, naprawdę dużych pieniądzach. Ale z drugiej strony, kiedy mówię o pieniądzach, chciałbym, żebyście pomyśleli, że niektórzy mówią, pieniądze nie są ważne, prawda, i tak dalej. Ja myślę, że pieniądze to jest jeszcze jeden problem, jaki większość z nas może mieć i w tym momencie, jeżeli wyeliminujemy ten problem pieniężny, pozostaje nam troszeczkę mniej do zmartwienia, jeżeli chodzi o inne sprawy i jest po prostu łatwiej iść przez życie. I druga sprawa, jeżeli chodzi o pieniądze, pomyślcie sobie Państwo, co możecie osiągnąć, jeżeli zaczniecie zarabiać takie pieniądze. Ilu innym ludziom możecie pomóc, jak bardzo możecie sobie pomóc i wszystkim najbliższym i również obcym ludziom, których jeszcze w tej chwili nie znacie i nie poznaliście. Pomyślcie Państwo, jak bardzo możecie pomóc komuś, jeżeli komuś pomoglibyście, otworzylibyście szansę, żeby zarobił ekstra 100, może 200 dolarów tygodniowo. Ilu ludzi mogłoby uniknąć być może odebrania domu, być może bankructwa, być może mogłoby uniknąć, mogłoby spłacić swoje karty kredytowe, mogłoby być może zapłacić za swój samochód, być może mogłoby zapłacić za edukację swoich dzieci. Pomyślcie, co moglibyście zrobić z tymi pieniędzmi, nawet gdyby, jeżeli mówimy o osiągnięciu tych najniższych poziomów w firmie, kiedy zarabiamy tylko setki dolarów, nie tysiące. A możliwości są tu przeogromne. Tak wygląda szansa finansowa w firmie MonaVie, tak wygląda plan kompensacyjny. I teraz powiem Ci jedną rzecz. Do Ciebie zależy decyzja, jak wysoko chcesz zajść. Do Ciebie zależy decyzja, jaką pozycję zajmiesz tutaj. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, powiem Ci jedną rzecz. Firma w tym momencie rozwija się niesamowicie szybko, pobija wszelkie rekordy. Niedługo wchodzimy na inne rynki zagraniczne. Wchodzimy do Kanady, do Brazylii, do Izraela, do Meksyku. Niedługo otwieramy Unię Europejską, w tym wchodzimy do Polski. Zajmij pozycję, jeżeli tego jeszcze do tej pory nie zrobiłeś. Zadzwoń do osoby, która Ci poprosiła, żebyś obejrzał ten plan, żebyś przyjrzał się tej firmie i zajmij pozycję teraz i zacznij budować organizację, zacznij budować biznes, ponieważ czas i miejsce nigdy nie miały większego znaczenia. Ja dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu. Żegnam się z Tobą w tym momencie i do zobaczenia w Polsce, do zobaczenia tutaj na miejscu w Stanach i w innych krajach, w których się rozwijamy.